Dzień dobry. Kłaniam się nisko. A gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w dziurawej Gdyni. Nie, Gdynia nie jest taka dziurawa. Jest dziurawa miejscami przez tą krzywą kostkę brukową, co jednak ma swój niewątpliwy urok. Ja jestem zwolennikiem kostki brukowej, a na pewno bym nim nie był, gdybym mieszkał przy drodze z kostki brukowej, bo wtedy hałas to byłoby coś okropnego. Jesteśmy na wysokości prawie że dworca w Gdyni i jedziemy do pracy. Jest dzisiaj, a zegarek miałem przestawić datę, kurde, 4 lipca dzisiaj jest, a tak mi mówi telefon, chyba nie kłamie. Jest dzisiaj drugi dzień Openera, ten taki prawdziwego Openera, tego wielkiego, na którego się cały rok czeka. Wczoraj był pierwszy, ale pierwszy to taki wiadomo, wszyscy tam jeszcze nieogarnięci, koncert jakiś tam, coś tam, line-up niespecjalny, a jedziemy sobie popracować. Jest godzina 10:16, jeszcze spory zapas czasu jest. Mamy dworzec w Gdyni, proszę bardzo, przed nami, zaraz zobaczymy te wszystkie zaczarowane autobusy openerowe. Jak ktoś nie był w Gdyni, to to jest dworzec. Wyremontowany gdyński dworzec. Zaczynamy od 11, jeździmy do 20, jeździmy zabytkowym, dosłownie zabytkowym Mercedesem O405 pierwszej generacji, przed liftem, zwał jak zwał. I będziemy dzisiaj dużo machać i robić różnych dziwnych rzeczy. I zobaczymy w ogóle, nie mam pojęcia, jaki jest na dzisiaj line-up, kto dzisiaj tam gra, co dzisiaj tam się dzieje. Nie wiem, ale mam nadzieję, że się będzie wiele działo, bo jak się dużo dzieje, to i czas szybciej leci, no i przede wszystkim jest zabawa. A wczoraj jeździł mój kolega Marek, którego udało mi się zwerbować w tym roku do Openera, więc on ten dzień inauguracyjny jeździł. Proszę, stoi, zobaczcie, stoi platynowiec Ikarus po lewej stronie, bo tak jak wiecie, jeżdżę we flocie kultowego Ikarusa. Jeden z jego Ikarusów stoi tu po lewej, nie wiem, czy go tutaj widać. Któż tam jedzie, któż tam jedzie? A, kolega jedzie, dobrze. Tutaj jest buspas wyznaczony. Pojedziemy sobie, zrobimy kółeczko, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. A zrobię wam takie krótkie oprowadzenie z drugiej strony, po co, bo zaraz będziemy tutaj przecież autobusem jechać. Ale mamy chwilę czasu, więc sobie nagramy coś jeszcze. Zobaczymy. Aż wątek mi się urwał. Dobrze, że nie film.
Więc zaraz ogarniem, tu chyba można zawrócić, prawda? Można, można. Czemu miałoby nie móc być można? A tu zaraz po prawej przy estakadzie jest baza Ikarusa. Tam czeka na nas autobusik, który skończył zmianę koło bodajże 6. Pracujemy na dwie zmiany, zmiana A, zmiana B, gdzie zmiana B to jest zmiana nocna. Nocka jeździ od 20, a zmiana poranna od 11 do 20. Marka zwerbowałem. Marek, mimo sporego doświadczenia, a właściwie bardzo ogromnego doświadczenia, mimo że młody chłop, tak jak ja, czyli jeszcze przed 40, <laughs> to jeździł autokarami, jeździ, jeździ, jeździ odkąd pamięć sięga, ale nigdy nie miał tej okazji przejechać się autobusem miejskim. Tak jak większość kierowców zaczyna od komunikacji miejskiej, tak nie Marek. Marek szalał od razu autobusem turystycznym. Więc dla niego to był niewątpliwy fan, straszna zabawa, przyjemność. Był w ogóle, dzisiaj jeszcze z nim nie gadałem, wczoraj na koniec dnia był w niebo wzięty, więc bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu, że mogłem sprawić jakiemuś dziecku trochę szczęścia i radości. Ja jeżdżę dzisiaj, jutro jeździ znowu Marek, tak jeździmy na zakładkę. Ja jeżdżę potem znowu w sobotę. Więc zobaczymy. Myślę, że w piątek i w sobotę będzie się najwięcej działo. Dzisiaj pewnie też jeszcze będzie spokój. Kwestia też jest taka, że jest mniej biletów sprzedanych. W ogóle organizatorzy przyznają, że będzie mniej osób. To widać. Wczoraj na pewno było zdecydowanie mniej osób, nawet jeżeli to był ten pierwszy dzień. Nie było nawet po południu zbyt dużych korków na estakadzie. Korki były tam gdzieś tam w godzinie szczytu. A potem był spokój. Więc zobaczymy, ilu dzisiaj będzie szaleńców blokujących mi buspas. Jen, jakie dawno buspasem na legalu nie jeździłem. Na nielegalu oczywiście nie jeżdżę buspasami, wiadomo, bo to jest nielegalne. A więc zrobimy jeszcze jedno kółeczko sobie. Tak myślę, czy tam sobie nie zostawić samochodu czasami. Bo mogę go tam zostawić bliżej dworca. A pan Skodą co chciał zrobić? Pan waży ponad 15 ton i się nie odważył tamtędy jechać.
No i dobrze, i tutaj jest ta drobna zmiana. W ogóle, co ciekawe, przedwczoraj tego buspasa nie było. Wczoraj w nocy on został wytyczony, więc już wczoraj rano, o, jedzie platynowiec. A więc wczoraj rano już ten buspas był gotowy. Jest też znacznie szerszy niż w zeszłym roku. Więc tutaj przyjeżdżamy, się ustawiamy do pewnego punktu. Tu jest taki moment teraz. Pokażę wam zaraz. Tam, gdzie stoi ten chłopak z ochrony. I to jest koniec przystanku jakby, tak? Jeżeli stoją autobusy w kolejce, będziemy się zatrzymywać na końcu, wysadzać i wszyscy tutaj będą szli w prawo. A tu już czekamy w kolejce do odbioru pasażerów. Odbieramy po jednym autobusie, w szczycie dwa, a być może nawet i trzy. Tu, gdzie jest ta zielona linia, tu ludzie przychodzą, mają kontrolowane te swoje wszystkie opaski. Jest spoko, jest spoko. Mamy czas, nie pada, więc rzeczywiście ja sobie zaparkuję tutaj. Czy nie? Czy pojedziemy na bazę? Tak źle i tak niedobrze, bo tu będę miał bliżej po pracy do domu. Tu będę miał bliżej. Jezu, jakie tu są dziury. A ja będę miał bliżej po pracy do domu. Tam się będę musiał cofać aż na bazę, a wiadomo, po pracy to człowiek jak najszybciej chciałby do domu trafić, prawda? Dobra, zdążyliśmy. Pojedziemy sobie na bazę, bo sobie jedzonko przełożę, jeszcze się przebrać muszę. Koszulę wyjściową. No na razie widzicie, na razie tych autobusów zbyt wiele tutaj nie ma. A brygady zaczynają część od 11, część od 10, część od 11, część od 12. Ikarusy jeżdżą od godziny 10. Więc to było pierwsze kółko Ikarusa. Jest pierwsze kółko Ikarusa. A my pójdziemy teraz sobie zrobimy rozpoczęcie dnia na bazie. Taki jeden z popularniejszych filmów na moim kanale. Jeszcze z Gajtu. Tutaj to rozpoczęcie dnia nie jest takie skomplikowane. Ale piszczący autobus.
10:23. No dobrze, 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 dobry czas mamy. Akurat. W pół do... Dla własnego dobra, pół godzinki wcześniej, bo 11 to jest godzina, kiedy już musimy tam stać, ale na końcu kolejki dojazd to są jakieś 2 albo 3 minuty, ale trzeba będzie odpalić, napompować powietrze w układ, przejrzeć, sprawdzić, czy tam nie ma jakichś niespodzianek wczoraj, przebrać się, przełożyć swój lunch i swój obiad, no bo cały dzień nas czeka. W ciągu dnia sobie zrobimy jakąś przerwę, zobaczymy, czy zjedziemy wtedy tutaj na bazę, czy pojedziemy sobie na Lotosa, na hot doga. Coś wymyślimy. Zobaczymy, jak się dzień rozwinie, bo na początku to jest taka cisza i spokój, że się stoi, jedzie, tam się stoi, jedzie. Potem już jest ten cały boom, to uderzenie tych wszystkich, którzy tam będą jechać na górę. Więc będziemy ich wozić na górę i zaraz od razu na pusto, bez linii, że tak powiem, zjeżdżać na dół, tak? Dobra, i jesteśmy. Mercedes stoi krzywo, bo krzywo, ale stoi. O proszę, jest i mój kolega. No to idziemy. To jest najlepszy autobus. Co tu jest napisane? Ojej, coś brzydkiego. To jest najlepszy autobus. Bo jest fajny, bo jest manem, bo ma fotel jak nowy, bo ma starą dechę. Normalnie to jest autobus. Jezu, jaki zarąbisty fotel. Ma radio z AUXem. Kurde, ma sprężone powietrze tutaj, żeby sobie buty wyczyścić. Ma półeczki tutaj. No i ta stara decha. Ta stara neoplanowsko-manowska decha. Jak w Karakanach w Gajcie. Wspomnienia, wspomnienia. Fajny wóz. A Mercedes tam stoi, zaraz się nim pójdziemy zająć.
I taką naklejkę. Taką naklejkę muszę gdzieś kupić. Gdzie kupić taką naklejkę? Kto wie, gdzie kupić taką naklejkę? W cyrku? Ale tu śmierdzi spalinami. I oto i on, zabytek klasy 0. Stojący tutaj pośród Ikarusów, pośród kolekcji autobusów, których naprawdę, które w ostatniej chwili zorientowano się, wobec których, Jezu, tfu, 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 to się wytnie. Kawał historii tej Ikarusy. W ostatniej chwili się zorientowano chyba o tym i Gajd zostawił sobie jedną sztukę, chociaż całkiem młodego Ikarusa, młodszego niż te O405 jeżdżące tam we flocie. No ale jest i on. Jest i Mercedes. W wyjątkowo naprawdę ładnym wnętrzu. Zadbanym, ładne fotele. No i ta deska. Ten klimat. Obczajcie. Zaraz będziemy palić dziada. Olej sprawdzony. Która to jest godzina? Jeszcze go nie pompuję, a już go sobie możemy napompować w sumie. Niech się odpali. Prąd. I odpalamy. Proszę bardzo. Funkelnówka. Ledwo było słychać, że silnik odpalił. Więc niech popracuje chwilę, bo widać trochę jest krzywy. Zresztą mówię, no wynika to oczywiście z tego, że nie ma powietrza w układzie. O, tu widzicie dwa zbiorniki. 5-6 barów. I tyle. I niech się pompuje. No i jesteśmy w autobusie za sterami. Ustawmy sobie kamerę, żeby było jak najwięcej widać. Jak ją ustawimy tak, to nawet będziecie widzieć lusterka kawałek. Co się chwali. No dobra, wypełniamy kartę drogową. Mamy kolejny dzień, więc wypełniamy kolejną kartę. Dzisiaj jest czwarty. Numer rejestracyjny GA58G. Numer taborowy 7275. Dobra. Teraz tak. Linia OF, brygada 17.
Numer służbowy nie wiem, jaki mam w tym roku. Godzina rozpoczęcia planowa o 11. Licznik początkowy 658976, tak jest. Zgodny z zakończeniem. No dobra. To tak naprawdę tyle. O ile Marek zrobił kółeczek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć kółeczek. Dobra, piszemy tak. 10:50 wyjazd. Plan licznika raz jeszcze. 8, 7, 6. Tą kartę możemy sobie schować. Długopis pach. No i co, proszę Państwa? Jedziemy w podróż życia. A będę co kółko robił jakieś tam małe eksperymenty z ustawieniem kamery. Więc powinno być za którymś razem w porządku. Dobra, to lustro trochę musimy. O. Dobra. Tu widzimy, tu widzimy, to lustro też jest trochę źle. Jak Ania coś tutaj widziała w tych lustrach. Zobaczmy, czy teraz jest dobrze. A jest za bardzo. I raz jeszcze jest za bardzo. Dobra, jest spoko. Tutaj tych nie musimy zamykać. Słuchajcie. Dawno nie jeździłem autobusem miejskim. No przecież, zobaczcie, zapomniałem. A że jeszcze tacho.
Ale tacho sobie wypełnię potem, jak stanę. Bo to tylko komunikacja miejska, więc... Przecież. Był przystankowy na połówce? No był. Jak ja dawno takim nie jeździłem! <laughs> No właśnie. Ale czad, słuchajcie. Ja się tak śmieję z innych. Ale jak to fajnie jest. No już na dzień dobry, proszę, przygody, zastawiony jestem. Już na dzień dobry. Dobra. Nie ma właściciela. Nie ma właściciela, będziemy wyjeżdżać w drugą mańkę. Jezu, ja już nie pamiętam. To zupełnie się inaczej zachowuje. Śmiesznie, jak to się tak łamie w pół. To po prostu pojedziemy pod prąd, bo ja się tu przecież nie wyłamię.
Ale przygody, zobaczcie, już na dzień dobry przygody. A zapomniałem w ogóle, że to ma taki mały promień skrętu, z przodu nawet. Autobus turystyczny. <laughs> Mam teraz fajne porównanie, bo strasznie dawno nie jeździłem autobusem komunikacji miejskiej. Ma strasznie słaby promień skrętu. Mimo że to jest autobus miejski. Ha! No z drugiej strony autobus miejski nie jest autobusem manewrującym non-stop, więc... Kurde, <laughs> ale numer. Myślałem, że tam się przełamie w prawo i zawrócę normalnie, ale po prostu no, musiałem zawrócić tą pierwszą nawrotką przez ten samochód ciężarowy, więc... No i to wielkie koło sterownicy, jak w każdym autobusie miejskim, od którego się ubrudzić można. No i zawieszenie jak na męskim gwincie. Pamiętam zawsze, że mi się najlepiej podjeżdżało do krawężnika Solarisem. Ach, czad. Czadersko. Ale się tam zgrzałem, bo pamiętam, że tył też skręcając w lewo zachodzi w prawo. <laughs> Czadersko, słuchajcie, czadersko. No. Dobra, wpiszemy w kartę drogową, że jesteśmy 10:55. 5 minut jechaliśmy. 10:55. No i tyle, proszę Państwa, i czekamy na swoją kolejkę.